Jeszcze F C dwadzieścia sześć nie zostało wypuszczone, a E A już pierwszego patcha wprowadziło. Tak? To jest prawda, to co w tym momencie powiedziałem, ponieważ wczoraj po południu E A wypuściło artykuł, w którym opisali, jaki patch wszedł teraz do gry przed startem gry dziewiętnastego września, czyli już za dziesięć dni, a który uwzględnia poprawki po rozgrywce w becie F C dwadzieścia sześć, która trwała przez cały sierpień. No od szóstego do dwudziestego szóstego sierpnia, tak jak jest zresztą napisane na początku tego artykułu. Zamów F C dwadzieścia sześć już teraz i zgarnij dziesięć złotych rabatu z kodem B J na alsen kropka p l ukośnik F C dwadzieścia sześć. No dobra, skoro już wiecie, skąd kupować F C dwadzieścia sześć, no to zobaczmy sobie, co E A em, potencjalnie zmieniło, co w tym najnowszym patchu, którego no my jeszcze nie ujrzymy, ale zobaczymy w tej już wersji finalnej. Widzieliśmy wasze opinie na temat strzału z małej odległości, które wydały się zbyt skuteczne, mm, ale to nie jest, nie jest, nie wiem, czy mała odległość, tylko chyba chodzi im o low driven, tylko może w sumie dam bez tłumaczenia, wiecie co, bo, yy, bo wydaje mi się, że to może jednak pomóc mi w takim realnym tłumaczeniu tego, mm, no właśnie, low driven shots, czyli, czyli nie chodzi o strzały z niskiej odległości, tylko strzały e, po ziemi, e, które są faktycznie bardzo mocne, a które zastąpiły precyzyjne wykończenie. I co E A na to robi? No zamierzają poprawić jeszcze reakcję bramkarzy w stosunku do tego, co się działo w becie i chcą to zrobić jeszcze przed dziewiętnastego września. Nie zobaczmy, jak to wyglądało e, przed, czyli low driven, jak widzimy, no bramkarz no sobie reaguje, no tak sobie reaguje, no a po, no ma troszeczkę lepiej tę piłkę mm, faktycznie parować i em, odbijać. Okej, lecimy dalej. Tutaj oczywiście oni jeszcze przypominają, że no, prace trwają, prace trwają. Zobaczymy, co w tym dalej, co z tym dalej E A zrobi. Em, co tutaj dalej em, w, tutaj E A zauważyło? E, zbyt łatwo e, obrońcy, którzy są sterowani przez komputer, łapali mm, napastników. Em, no i jak to wyglądało właśnie na animacjach, czyli tak, przedtem, zobaczmy, obrońca no turbo szybko, słuchajcie, tutaj wracał za napastnikiem, zgodnie z tymi animacjami i, i, i był na pozycji, mimo że to, no jakby, zobaczcie, że tu w tym momencie ma bardzo dużą stratę, no ale jest w stanie gdzieś po tym przyjęciu piłki przez napastnika od razu go nadgonić, no tutaj, natomiast tutaj mm, no faktycznie ten, ten, ta animacja lekko zostaje potencjalnie skorygowana. No. I, i jestem generalnie za, pod warunkiem, że mówimy cały czas o obrońcy, którym steruje komputer, bo ja nie chcę, żeby gracze byli wynagradzani za to, że komputer za nich broni, no ale jeśli manualnie sterujemy obrońcą, to jak najbardziej mam nadzieję, że będziemy za to wynagradzani. Ehm, dobra, pozycjonowanie się w ataku. Ehm, no i tutaj taka rzecz, która oczywiście się pojawia chyba przy okazji każdej edycji gry, czyli że, że nasi zawodnicy w ofensywie nie robią tych wybiegnięć na wolną pozycję tak, jakbyśmy tego oczekiwali.
No ale tutaj nie ma jakiejś specjalnej animacji, którą pokazują, jak to, jak to się zmieni, no ale po prostu cały czas to, um, cały czas nad tym pracują. Um, Jeśli chodzi o archetypy, tutaj jak to wygląda, a, no to w kontekście wirtualnych klubów, że można, że oni po prostu zwiększyli ilość tych punktów atrybutów, które się zdobywa na pierwszym, na pierwszym levelu. Tu jest ciekawa rzecz znowu gameplayowa, czyli um, czasami dotknięcia piłki, taki krótki dribbling z lewą gałką sprawiał, że ta piłka za bardzo zawodnikom odskakiwała. No i oni będą monitorować tę sprawę bardzo blisko, bardzo poważnie, jak tylko F C dwadzieścia sześć wyjdzie. Ale na ten moment zauważyli to tylko w sytuacji, gdy gra się na gameplayu, gdzie pogoda jest, pogoda jest deszczowa. No dobra, co dalej? Czasami zawodnicy sterowani przez A I zajmuje im tu zbyt długo. Aha, w klubach. Ale no to tam, to tam powiedzmy, że nie ma aż tak dużego znaczenia. Obrony, jeśli chodzi o tryb klubów również. Tutaj jest, aha, limit w turniejach F U T. Czyli oni zrobili limit w turniejach F U T w ten sposób, żeby, żeby, żeby ludzie faktycznie te turnieje wypełniali zgodnie z jakimiś tam, tam wymaganiami, które, które będą do tych turniejów. No ale na początek gry, jak widać, jednak zmieniają w, jakby w oparciu o feedback graczy i nie będą e, tych limitów na początek um, uruchamiać. Także no, taki feedback, powiem szczerze, mm, leciutki, nic wielkiego tak naprawdę E A tutaj, no jedną animację, no dobra, dwie fajne animacje pokazali. Ym, tak naprawdę jeśli chodzi o te driveny, yy, no zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Natomiast, yy, natomiast spoko jest to, że jakby E A słucha tych feedbacków graczy i, i oni planują się co miesiąc tak naprawdę odnosić na bieżąco do tego, co tutaj, co tutaj mają zamiar ulepszać, wprowadzać, czy się zgadzają się z tym, co, co gracze żądają, czy się czy nie zgadzają. Także to na pewno na plus. dziesięć dni do premiery, czas, czas oczekiwania, ale jeszcze jakieś filmiki, wydaje mi się, całkiem spoko się u mnie do tego momentu pojawią. Także łapka w górę, jeśli dotrwaliście do tego e, momentu i jeśli tak, no to napiszcie w komentarzu dziesięć dni. To będę wiedział, że obejrzeliście do końca materiał. Może znajdzie chociaż kilkanaście osób, które faktycznie do tego momentu dotrwały. Jakoś tam wplećcie to dziesięć dni i napiszcie w komentarzu. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.